trzydzieści pięć lat temu, w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku we Wrocławiu powstała największa antykomunistyczna organizacja podziemna Solidarność Walcząca. Jej celem było przywrócenie Polsce niepodległości. Na czele Solidarności Walczącej stanął nauczyciel akademicki, doktor fizyki Kornel Morawiecki.
Ona jest tłoczona w sposób taki nowatorski, że ma parę poziomów tłoczenia, że jest tłoczona wzwyż, ale tłoczona też w dół, że to jest pierwszy raz tak tłoczona i jeszcze tym bardziej jestem wdzięczny tutaj bankowi za całą tą akcję, która nas, Solidarność Walczącą, przedstawia z wielką taką naszą kulturową przeszłością, bo jest tutaj ten orzeł, jest Polska, jest ten Bank Polski.
trzynastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku Narodowy Bank Polski wprowadza do obiegu srebrną monetę trzydziestopięciolecie Solidarności Walczącej o nominale dziesięć złotych.
Ta moneta tutaj, awers i rewers, one dają tą naszą symbolikę bardzo, bardzo wiernie, bo jest ta i eska, jest i orzeł, są tutaj fragmenty przysięgi naszej, czy element też programu. No jest to piękna moneta.
Symbolika zawarta na awersie monety przypomina, że to Polska w decydujący sposób przyczyniła się do skruszenia muru komunistycznego zniewolenia Europy Środkowej i Wschodniej. Na awersie widać pękający monolit, rozsadzany polskim godłem. W jego pęknięciach umieszczono słowa z programu i roty przysięgi Solidarności Walczącej. Z kolei rewers przedstawia stylizowaną sylwetkę kobiety malującej znak tej niepodległościowej organizacji.